Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Audi A osiem z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Tutaj auto w wersji z silnikiem V osiem o pojemności cztery i dwie dziesiąte litra i mocy trzystu dziesięciu koni. Została tutaj zamontowana instalacja B R C S Q P Plug and Drive. Pokażmy jej poszczególne elementy. I tak, tutaj na pierwszym planie widzimy dwa reduktory Genius Max. Powyżej mamy dwa filtry fazy lotnej, filtr fazy ciekłej. I tutaj na górze widzimy wtryskiwacze gazowe, w tym przypadku są to wtryskiwacze B R C żółte. E, cały komputer do instalacji gazowej znajduje się w skrzynce razem z komputerami od benzyny i od skrzyni biegów, widnieje tylko nasze podłączenie techniczne. I tak, e, spalanie benzyny w takim aucie jest około osiemnastu litrów. Po montażu L P G mamy spalanie na poziomie około dwudziestu litrów, czyli oszczędzamy na każdym tysiącu kilometrów blisko pięćset złotych. Dla porównania koszt przejechania na benzynie tysiąca kilometrów jest to dziewięćset złotych, na L P G już będzie to tylko czterysta złotych. Eee, hmm, przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik został zamontowany obok, e, kluczyka stacyjki, między tapicerkami. Teraz wlew, wlew gazu mamy pod klapką. Tutaj mamy dwuczęściowy wlew dokręcany. I zbiornik. Zbiornik w aucie mamy w miejsce koła zapasowego. Oczywiście na koło zapasowe klient dostaje pokrowiec. Tutaj mamy zamontowany zbiornik siedemdziesięciopięciolitrowy, co daje nam około, e, sześćdziesięciu trzech litrów, e, gazu, e, co daje nam zasięg blisko, e, dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów. I tak, cena zestawu czy instalacji B R C S Q P Plug and Drive w tym konkretnym aucie jest około sześć tysięcy czterysta złotych i zwrot następuje po około dwunastu tysiącach ośmiuset kilometrów. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.